Deszcz pada, Mieciu stoi mokry. No cóż, w ten weekend chyba nigdzie nie pojedziemy. Cześć, witajcie, jestem Maku i witam Was na moim kanale. W nowym odcinku. Czym dzisiaj się zajmiemy? Nie, nie, nie będziemy jeździć Mietkiem. Mietek stoi tam, dzisiaj jest mokro, smutno i ponuro. A poza tym, jak widzicie, jestem sam, nie ma Meduzy. Meduza dzisiaj i jutro postanowiła się uczyć, ponieważ ma egzamin. Meduza jeszcze jest studentką ostatniego roku, więc niech się uczy, niech zda egzamin na piątkę. Natomiast my nie będziemy próżnować, w końcu weekend weekendem, pogoda taka jaka jest, no przecież nie będziemy siedzieć, nic nie robić, więc plan jest taki, w dzisiejszym odcinku zrobimy coś pysznego, coś co uwielbiam. I ogólnie jestem chyba psychofanem. Zrobimy dzisiaj pizzę. Kiedyś robiłem w piekarniku i tak dalej, ale 2 lata temu kupiłem piec na pelet, który rozgrzewa się do 500 stopni i tak naprawdę jest w stanie zrobić pizzę w 60 sekund. No dokładnie, w jedną minutę. Testowałem dziesiątki przepisów na ciasto na pizzę i finał jest taki, że mam swój jeden ulubiony. Niestety produkcja tego ciasta do pizzy trwa aż 2 dni, więc dzisiaj musimy zacząć robić ciasto, żebyśmy jutro mogli zrobić pizzę. Pizzę zrobię dwie, na normalnym, fajnym, czerwonym sosie, plus drugą pizzę, która będzie na białym sosie. Ale zacznijmy od ciasta, ponieważ ciasto będzie musiało całą noc przegarować. Ono jest bardzo proste, składa się tylko z kilku składników, więc ja wszystko przygotowuję, przynoszę rzeczy, pokażę Wam co i jak robię, żeby zrobić pyszne, genialne, rozciągliwe, idealne ciasto na pizzę. Oczywiście nie będzie to pizza tam neapolitańska i tak dalej, tylko pizza maka. Ja taką najbardziej lubię. To ciasto jest najbardziej elastyczne, super się wypieka. Zapraszam na film, no i biorę się do roboty. Na przygotowanie dwóch pizz o średnicy około 40 cm będziemy potrzebowali 250 g mąki 00, drożdże, i akurat mam suche drożdże włoskie jakieś, były razem z mąką. Tych drożdży będziemy potrzebowali 5 gram. Jeżeli macie drożdże świeże, 10 gram. Dodatkowo 150 ml wody, 2 łyżki oliwy z oliwek, pół łyżeczki soli, pół łyżeczki cukru. To wszystko musimy w jakiś pojemnik wsadzić. Ja mam do tego michę i powiem Wam szczerze, że jeszcze przyda Wam się budowlana szpachelka. Ale po co i dlaczego, zaraz Wam powiem. Na razie wszystkie te składniki mieszam i wyrabiam ciasto, żeby powstała kulka. No nie będę Was zanudzał, jak to się robi. Po prostu wrzucamy, mieszamy, wyrabiamy, aż powstanie piękna, idealna kula, więc ja biorę się do roboty. I oto nasz efekt końcowy. Udało się zrobić jedną fajną kulę. Umyłem już miskę, w której wyrabiałem ciasto. Plan jest taki, wlewam troszeczkę oleju do miski, tak delikatnie. Rozprowadzam ten olej po misce. Tą kulę wrzucam tutaj, przykrywam ściereczką. Tu sobie odłożymy. Przykrywamy ściereczką. Taki babciny sposób. Proszę bardzo. I teraz to ciasto przez godzinkę trzymamy w jakimś ciepłym miejscu. Ja najczęściej robię tak, że po prostu pakuję je takim babcinym sposobem do łóżka pod kołdrę. Wrzucam pod kołdrę i za godzinę działamy dalej, bo na tym nie koniec. Jak mamy jedną kulkę, a musimy mieć dwie, bo pizze będą dwie. Godzina minęła. Uwaga, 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 uwaga. Ściągamy ściereczkę i proszę bardzo.
Wyrośnięta nasza kula, z której zrobimy dwie pizze. Wywalamy teraz tą kulę na tą mąkę, którą mam przygotowaną. I mamy jedną fajną, wyrośniętą kulę. Teraz już będziecie wiedzieli, do czego służy ta szpachelka. Przecinamy tą kulę na dwie równe części. Oczywiście na tyle, na ile się da. I teraz z tych dwóch półkul robimy dwie oddzielne kule. Dwie kule na pizzę mamy gotowe. Ja mam kiedyś zakupiłem plastikowy pojemnik na pizzę. Te dwie kule wkładam tutaj, tylko zawsze podsypuję sobie mąką. O, a to dlatego, że te kulki, które tu wrzucimy, jedna i druga, muszą wylądować w lodówce na całą noc. Zakrywamy takim specjalnym wiekiem. To ląduje do lodówki i widzimy się w kolejnym dniu. No i oczywiście nie zapomnijcie, że trzeba też jeszcze posprzątać. Porządek najważniejszy. Witajcie kolejnego dnia. Jak widzicie, wyciągnąłem już ciasto z lodówki. Zobaczmy w ogóle, jak wygląda. Proszę bardzo, jak ładnie wyrosło. Oczywiście zakrywamy to i zostawiamy teraz to ciasto, żeby sobie złapało temperaturę pokojową, a my w tym czasie przygotujemy składniki do tych dwóch pizz, czyli sosy. Ja już mam wszystkie składniki przygotowane, zaraz Wam je pokażę, ale teraz przenieśmy się gdzie indziej, bo chcę, żebyście zobaczyli, gdzie tak naprawdę, w jakim piecu tą pizzę zrobimy. A tą przepyszną pizzę zrobimy w piecu, który znajduje się tu, a raczej jak widzicie, jest to piec na pelet marki Ooni. To jest dokładnie Ooni Fyra 12. Kupiłem go za $299 jakieś 2 lata temu. Tutaj mamy kamień do pizzy, natomiast z tej strony pakujemy pelet. Dokładnie tutaj dosypujemy, a pelet trzymam tutaj. Wszystko Wam pokażę za chwilę, jak będziemy już go rozpalać. Link do tego pieca dam Wam w opisie. Ja go zamawiałem bezpośrednio u producenta. Paczka przyszła w ciągu tygodnia z Holandii, więc naprawdę fajna sprawa. I tu jestem w stanie zrobić pizzę w ciągu jednej minuty. O tym się zaraz przekonacie. Jak wspominałem, sosy będą dwa. Jeden to będzie biały sos, który będzie się składał z wielu składników. Cebula plus śmietanka 30%. Cebulę kroimy, podsmażamy i potem zalewamy śmietanką i redukujemy, aż powstanie nam sos. A sos czerwony tradycyjny to będzie po prostu gotowiec pizza sauce firmy Cirio, Pieron wie, jak to przeczytać. To jest sos, który kupiłem w Kauflandzie, więc używam go dość często. Bardzo polecam. Ogólnie fajnie przyprawiony. Po prostu otwieracie puchę, no i kładziecie na ciasto do pizzy. Dodatkowe składniki, które będą wykorzystywane, to ser mozzarella. Ona nam starczy na dwie pizze, bo pół kulki użyjemy do jednej pizzy, pół kulki do drugiej. I do tej pizzy na białym sosie potrzebujemy jedną pierś z kurczaka. Tu są akurat dwie, ale jedną wyciągniemy, podsmażymy i dodamy potem ogórka konserwowego i czerwoną cebulę, a raczej pół cebuli pokrojoną w talarki. A tą pizzę z czerwonym sosem zrobimy po prostu z chorizo. Zapomniałem.
I oczywiście z oliwkami. Polecam taki zestaw. Zresztą sami zobaczycie, jak to smakowicie i pysznie będzie wyglądało po upieczeniu. To co, bierzemy się za robienie białego sosu, bo zrobienie jego najdłużej będzie trwało, ponieważ musimy podsmażyć cebulę i zredukować śmietankę. W rondelku rozpuszczamy sobie masełko i dodajemy do tego cebulę. Do tej cebulki dodajemy troszeczkę soli, troszeczkę pieprzu. Ja zawsze dodaję niedużą ilość cukru. Ona wtedy tak fajnie się zacznie karmelizować. Mieszamy i dusimy jakieś 3-4 minuty, żeby cebulka zmiękła i dodajemy potem śmietanę 30. Cebulkę mamy już zeszkloną. Dodajemy teraz jakieś 100 ml śmietanki 30. Ładnie mieszamy. Obniżamy teraz temperaturę i tak na wolnym ogniu redukujemy, żeby ten sosik nam stał się taki gęsty. Ja użyłem 100 ml, bo robię jedną pizzę 30 cm. Gdybyście robili dwie pizze albo dużo większą pizzę, śmiało możecie dodać całą śmietankę, czyli całe 200 ml i nawet możecie użyć większej ilości cebuli. Kurczak pokrojony, więc w czasie, kiedy robi się sosik, my wlewamy olej na patelnię i smażymy na nim kurczaka. A użyjemy do przyprawienia kurczaka przyprawę grosa. Więc smażymy, przyprawiamy, przy okazji mieszamy sosik, który jak widać już nam się tu ładnie redukuje. Jazda na dwa gary. Kurczaczka mamy podsmażonego, przyprawionego. Sos się ładnie zredukował, jak widzicie jest teraz gęsty. To wszystko na razie zostawiamy i bierzemy się za pokrojenie innych składników. Mozzarellkę wyciągamy, wylewamy. Ej właśnie, powiedzcie mi, a po co ta kulka jest w środku tej mozzarelli? Bo ja zawsze ją wyrzucam, nie wiem czy dobrze robię. Dobra, żarty na bok. Bierzemy, pokroimy trochę oliwek, cebulę i resztę składników. Wszystko gotowe. Składniki, sosik jeden, sosik drugi, kurczaczek i chorizo salami. To sobie chwilę czeka. Oczywiście jeszcze musimy pamiętać o naszej cieście. Bez ciasta nie ma pizzy, więc dwie kule muszą chwilę poczekać. I teraz to wszystko sobie chwilę czeka, a ja idę rozpalić piec na pizzę. Mam specjalne urządzenie, które nazywa się pirometrem, dzięki któremu będziemy wiedzieli, jaka jest temperatura w piecu. A przypomnę, ten piec jest w stanie się rozgrzać do prawie 500 stopni w ciągu 20-30 minut, więc żeby nie było, że jestem gołosłowny, jest urządzenie, które nam to pokaże, że tak właśnie jest. Idę do pieca rozpalać go i przynajmniej pokażę Wam, jak to się robi, jak to wygląda i z czym to się je. Chociaż pieca się nie je, ale jak się go ogarnia. Strasznie zimno, ale damy radę. Chociaż ja jestem tak średnio ubrany, bo mamy 12 stopni na dworze, ale będzie dobrze. Pizza mnie rozgrzeje. Tutaj w kominie mamy szyberek. Otwórz, zamknij. Proszę bardzo, teraz jest otwarty. A to, co zatyka szyber, Jest fajną sprawą, bo to jest też jakby łopatka do pakowania peletu. Wyciągamy palenisko peletu i wsypujemy tu pelet na rozpałkę. Odnośnie peletu pamiętajcie, że to musi być bardzo dobry pelet, 100% drewna, żeby nie był to jakiś pelet z jakimiś domieszkami. To nie może być taki pelet jakiś opałowy, tylko specjalny pelet 100% drzewny, to akurat jest 100% dębu, który wsypujemy na to palenisko i zaraz będziemy to rozpalać. W celu rozpalenia akurat używam kartuszy gazowych takim palniczkiem, więc odkręcamy i mamy płomień. No i teraz rozgrzewamy, podpalamy ten pelet, żeby zapłonął. Kiedy pelecik już nam się ładnie rozpalił, wrzucamy go z powrotem do komory i czekamy, aż się wszystko rozgrzeje. Mamy takie okienko, gdzie możemy podglądać płomień. O, widzicie, na razie się kiepsko pali, ale za kilka chwil tu będzie żywy ogień. Wtedy, jeżeli już to się fajnie rozpali, dosypiemy tutaj peletu, żeby w momencie spalania się tutaj opuszczał. Ta komora wtedy się rozgrzewa, płomień idzie tutaj i wychodzi sobie kominem, więc pizza tak naprawdę jest od góry fajnie pieczona. No i oczywiście kamień, który od spodu rozgrzeje się do prawie 500 stopni. W tym momencie on ma, bierzemy nasz pirometr, 18 stopni. Więc czekamy 20 minut, aż nam się to wszystko rozpali. Mamy tam już płomień, więc pelet się fajnie rozpalił. To teraz bierzemy i wsypujemy tutaj pelecik. On się będzie fajnie spalał. Więc wsypujemy. Oczywiście jedną ręką nie jest tak prosto, ale się może postaram jakoś. To, że pelet trochę wyleci gdzieś tutaj na ziemię, to się zupełnie tym nie trzeba przejmować. To jest tylko drewno, więc może równie dobrze robić jako nawóz. Ok, wsypane na maksa, więc spokojnie niech się teraz piec rozgrzewa. Płomień jest. W czasie, kiedy piec będzie się rozgrzewał do tych prawie 500 stopni, idziemy robić ciasto, a raczej kulki z ciasta, zrobić z nich placki. Ciasto, jak widać, jeszcze pracuje i nawet tutaj się jakiś bączek pojawił. Kula ognia, ale nieistotne. Podsypujemy sobie ładnie mąką, wyciągamy, a weźmy może najpierw tego mniejszego. Tego małego placka kładziemy tutaj. I teraz dwoma rękoma, pamiętajcie, rozciągamy, tylko róbmy to tak, żeby boczki dalej były jakby napełnione powietrzem. O, czyli rozciągamy, ja zaraz tu wezmę drugą rękę, rozciągamy ciasto, żeby dalej ten obrys nie naciskamy, nie walcujemy, nie wałkujemy, tylko po prostu dwoma rękoma ciasto delikatnie rozciągamy, tak żeby miało wielkość 30 cm. Ja, żeby jakby ułatwić sobie i robienie pizzy, i potem wyciąganie, mam do tego takie specjalne siateczki, więc robię pizzę na wymiar tej siatki, jedną i drugą, i wracam do Was za chwilę.
I mamy to. Pamiętajcie, że to jest pizza domowa, to nie jest apteka. Ta wyszła ciut mniejsza, ale widocznie to spowodowane było tym, że po prostu albo ciasto troszeczkę słabiej wyrosło, albo ja po prostu przekrawając na pół tą wielką kulę, gdzieś tam kilka gramów tego ciasta było mniej, ale to nie ma żadnego znaczenia. Ponieważ ta jest mniejsza, to zrobimy ją z czerwonym sosem, ta jest większa, to zrobimy z kurczakiem. No to co? Zaczniemy może od tej dużej. Bierzemy sobie nasz sos, który ładnie się, jak widzicie, zredukował. Kładziemy na pizzę i go ładnie rozprowadzamy po całej pizzy, starając się, żeby na krawędziach tego sosu nie było. Wtedy te boczki nam fajnie wyrosną, będą takie chrupiące. Bierzemy kurczaka, no i kładziemy sobie kurczaczka. Słuchajcie, kurczaka miałem trochę za dużo. Wykorzystam go jutro do obiadu, ponieważ pamiętajcie, na pizzy nie może być zbyt dużo składników, bo to też jest niedobre. Teraz kładziemy akurat na tą wersję pizzy ogóry. To akurat są ogóry konserwowe, więc rozkładamy sobie. Ogórki rozłożone. Teraz najfajniejsza rzecz, cebulka. Ona doda takiej ostrości, no i będzie też to fajnie wyglądało. Teraz na to wszystko szarpiemy mozzarellę. Tak, szarpiemy, nie kroimy, tylko po prostu szarpiemy. Więc muszę Was na chwilę wyłączyć, bo muszę to zrobić dwoma rękoma. I pizza numer 1 gotowa do pieczenia. Bierzemy się teraz za drugą, a do drugiej wykorzystamy sos pizzowy, więc otwieramy go i przy pomocy łyżeczki nakładamy sosik na pizzę. Też nie za dużo. Wydaje mi się, że dwie takie porządne łychy powinny wystarczyć na tą niedużą pizzę. Teraz na to układamy chorizo paprykowe. Jeżeli macie ochotę na jakieś salami, na cokolwiek innego, oczywiście dowolność i to ma być wasza pizza, wasze smaki, więc zróbcie tak, jak wy lubicie. Tu jeszcze wciśniemy. I do tego dokładamy wcześniej pokrojone oliwki. O, ogóras, to nie, tu tylko oliwki. I na to wszystko również szarpiemy mozzarellkę. Jedna i druga pizza gotowa, żeby ją wrzucić do pieca. Nawet widzicie, ogarnąłem tu z grubsza. Zajęło mi to jakieś, nie wiem, 10, może 15 minut. Więc teraz idziemy sprawdzić do pieca, jaka jest temperatura i czy pizze mogą już wylądować w piecu. Widzicie, jaki płomień? Otwórzmy na chwilę. O, jest, dobra. Bierzemy pirometr, no i sprawdźmy, ile po 15 minutach udało się rozgrzać piecowi. Tutaj odkładamy na bok. 360, 411, 417, dobra. Wydaje mi się, że spokojnie za 5-10 minut będziemy mieli około 500 stopni, więc pakujemy pizzę. Ja idę ją tutaj przynieść i zobaczycie, że w jedną minutę zrobimy tą pizzę. Ja specjalnie ustawię tutaj kamerę, żebyście zobaczyli bez żadnych cięć, że w minutę wychodzi pizza. Ok, sprawdźmy teraz. Minęło jeszcze kilka minut. Ile teraz mamy stopni? 460, 503, 507. To jest idealna temperatura, żeby wsadzić pizzę. Ja teraz Was tutaj zamontuję, że w minutę wyjdzie z tego pyszna, pachnąca, chrupiąca pizza. Mam nadzieję, że mnie widać. Pirometr odkładamy. Jeszcze zakładam taką specjalną rękawicę ognioodporną, ponieważ jak będę pizzę wyciągał, żeby kilka razy ją przekręcić, żeby się upiekła równo z równych stron, to żeby się nie poparzyć. Rękawica jest.
I na pierwszy ogień idzie pizza ta z chorizo. Chorizo salami paprykowym. Więc uwaga, otwieramy i wrzucamy. No to co? Czas start. Teraz wyciągniemy. Zobaczcie. Już mamy bieg spieczony, znaczy bok spieczony. Przekręcamy. Zamykamy. Zamykamy. Pozdrawiamy pociąg, który właśnie przejechał. Znowuż czekamy 15-20 sekund, żeby ten boczek się drugi ładnie przyrumienił. Oczywiście możemy dalej podglądać, jak nasza pizza się idealnie podpieka. Nie wiem, ile już mamy czasu, ale to w sumie nieistotne. Koło minuty pizza powinna być gotowa. Wyciągamy. Zobaczcie. Nie wiem, może z 40 sekund minęło, nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale przekręcamy w kolejny boczek. Wrzucamy. Zamykamy. I kolejne 15-20 sekund, żeby od tamtej strony się przypiekła. Powiem wam, że jest tak zimno, że aż bluzę musiałem założyć, bo mimo, że tu 500 stopni, tu jest 12. Dobra, my tu gadu gadu, a może pizza już jest gotowa. Sprawdźmy to. Słuchajcie. Oto ona. Więc jeżeli ktoś nie wierzy, że można zrobić pizzę w minutę, oto dowód. Oczywiście mam nadzieję przy montażu, że ta minuta będzie. Dobra, idę to zanieść, bo tam już co niektórzy na nią czekają i biorę się za drugą. Tą pizzę i tą drugą już jak będą gotowe na stole, to wam jeszcze pokażę. Już możecie nam życzyć smacznego. To teraz wrzucamy pizzę numer 2, więc kurczakowa wjeżdża. Czeluścia płomieni. No i też minutka i będzie gotowa. I pizza numer 2 również gotowa. Zobaczcie, jaka ona jest wypieczona. To jest chyba moja ulubiona pizza. Najgorsze jest tylko to, że ona ma chyba z milion kalorii, ale po prostu raz kiedyś można zjeść. Dobra, zanosimy ją, bo goście czekają. I tak już wyglądają gotowe, przyniesione do domu pizze. Dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Życzmy sobie wszystkim smacznego. Link do pieca, który kupiłem do zrobienia tej pizzy, dam wam oczywiście w opisie, więc my się bierzemy za szamanie, co by nam pizza nie wystygła. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Dajcie jakąś łapkę w górę, no i oczywiście subskrypcję, bo no taka pizza to chyba wiecie, no należy się, nie? Za taką pizzochę, więc trzymajcie się, dzięki, że byliście, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, pa!